He's dinked. Dinked.
Good job, guys.
G G, guys.
Hey!
Good job.
Good shit, boys.
Alright, so
Allez, nine. Now it's time to nine. Bro, listen, guys, listen.
O, o, o.
I haven't, lo I haven't lost a single op duel against M H L in my entire career, even in F P L. Okay, so you know what it means? That I'm gonna get f***ed now.
Have an asylum.
Czekam I P, dostanę I P i od razu wchodzę.
Move, move, move.
go, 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 Kenny.
Oh, oh, you missed the smoke. I'm low.
Scout window.
Nice.
I'm only, I'm only short.
Right con,
Get the fuck out.
Short coming out, short coming out.
One short, one short.
one H P.
That.
Go short, guys. But
Także zaraz wbijamy.
Uh, M P nine jumped out of uh, B apps.
One con, one con, one con.
okay, sure.
M P nine jumped out of B apps.
I'm in ladder, guys.
Yeah.
We can chill. They can push short. You can walk up short if you want.
I'm already one H P. Window.
Shorts, bro. Shorts.
Short, close.
Just gotta kill him. Nice. Last, last con, last con.
Z tego co widzę.
Renz, go short.
Yeah.
Red.
Did you hear him, Kitch?
Yeah, or maybe it was window. I'm honestly a little bit confused.
Can, can be out.
I'm staying short, bro.
Yeah.
No chyba nie będzie retake'u, co? Czy będzie? Będzie. Uuu!
Yeah, Kitch.
A chłop ma jeden H P, ty.
No kit.
Dawajcie, panowie.
He has a nade, he has a nade on my body, careful.
I, I, I will count for you, don't worry.
Ten chłop jest ten wycofany teraz.
Mate.
O! Ho, ho, ho! Keju!
Nice try, nice try.
Mamy to, widzowie! Pięknie!
You really
Nieobserwowana, nie znamy rezultatu. No i teraz zobaczmy, Kej podejście. No nie wiem, w sumie nie będę tego komentował jeszcze raz, bo nie będę tutaj udawał sztucznych emocji, ale zobaczmy, jak on to wyklika, zobaczmy, jak on to rozegra. W sumie, bo nie widzieliśmy jego powa. Oj nie, no to pięknie. Pięknie to było zrobione, nie? Aż, aż, aż się człowiek uśmiechnął po raz drugi w dniu dzisiejszym. Chociaż ostatecznie Kennex będzie wychylał. Oj, tutaj podjęta wymiana, ale nie trafia tego strzału z Digla. A to jest na tyle niebezpieczna broń, że trzeba być czujnym do samego końca. Bambusz Kej z eliminacjami to Miko z galerii się uruchamia, na plecy mamy Mynia. No i runda bez straty, idealnie Nine. Wyklikało sobie teraz rywala, Mynio to wszystko kończy. Przeciwnicy posiadają to A K czterdzieści siedem. No i pierwsze eliminacje się sypią, Kej dwukrotnie. Przełączyłem się na idealnego powa, ale no chyba nie chcemy tego oglądać. I tutaj czy będzie kosa, czy będzie tutaj nóż zaprezentowany przez rywala? Oto jest pytanie. O, jak widać, antyterrorysta dalej totalnie nieświadomy. No i w końcu pojawia się zabójstwo, w końcu zdobywa to trafienie zespół Terro. Stara się odpowiedzieć Tomiko, ale ten również obrywa po głowie i od razu znikają te H P z jego życia, chociaż M H L nie pozostaje dłużny i trafia na to Safixa, dając przewagę swojej drużynie dwa na jeden, dwa na trzy, przepraszam, na ten moment. Kenny, Keks z kolejnymi fragami i Tomiko zostaje sam Tomiko. Chciał przeciągnąć tego spraya, ale no ten, który zaszedł tę sytuację od kuchni.
straty po stronie jednej czy drugiej ekipy, ale widać, że terroryści się pchają na B, a tutaj M H L za W P na daleko. Łapie pierwszego rywala, oj, Bambosz widział i M H L wykorzystał tę informację, trafia Kennego Esa, który, jak widać, totalnie się tego nie spodziewał. Trzeba sobie powiedzieć otwarcie, dobry początek od nine w tej rundzie. Wypracowane dwie eliminacje przez snajpera dają olbrzymie możliwości, jeżeli chodzi o kontynuowanie tej rozgrywki. Teraz Kej wychyla Kej bez błędu, dodatkowo też wymiana podjęta przez Mynia. No i sam Rencu, jeden na pięć, no tego nie da się zwyciężyć. Jednocześnie M H L wspólnie z Myniem oraz oczywiście zaangażowanym też to wszystko Kejem będą przejmować pozycję na rampie, no i mamy, jak widać, fraga zgarniętego przez Mynia, tylko teraz podejście pod Bambosza powinno się pojawić. Trzech reprezentantów Tero skłonnych do ataku, ale pierwsze wymiany na A zostały już rozegrane. Wymiana wyrównana, bo jest to trzy na trzy i teraz Bambo raz, Bambo dwa i Bambo przeciąga, ale nie dociągnął tego spraya, żeby zgarnąć tę jeszcze trzecią eliminację, ale wykonał na tyle dobrą robotę, że na B po prostu nie było wejścia. To Miko pozwoli zaplantować bombę, ale nie będzie w stanie utrzymać się Rencu za długo na tym B S-ie, także nine odnosi piąte zwycięstwo na Mirażu. Leci flash, o i teraz będzie Randus gotowy, ale Kej mimo wszystko daje eliminację, to Miko również pomaga koledze, a też M H L jednocześnie trzyma Andera, więc zaskoczenia nie będzie. No jedyna właśnie taka delikatna kontra, jaka mogła się pojawić, to właśnie przejęty bombsite A przez rywali. No tylko że z drugiej strony przeciwnicy kombinują, ja się przełączam na... Przełączam na, bombo, na Bambosza, który będzie trzymał ten bombsite B, którego miejscówka zostanie zaatakowana. Jak widać, Bambosz maczuja. On wie chyba, że tutaj będzie podejście i Bambosz, oj, jak on to rozegra, kuku Bambo, pokaż i Makuku, widzi stópkę i od razu strzela przed przeciwników, wykorzystując okazję. No, piękna runda od Bambosza, wytrzymał presję, gdzieś tam nie poleciał z tą rotacją, tylko powalczył, chociaż kennys też przyczarował, ale koniec końców to M H L. No ale patrząc na ich wyposażenie, no szansa nie jest za duża i e, przede wszystkim temu, że M H L daje trafienie za W P, K dodatkowo dopomaga z łącznika. No i to już jest naprawdę bardzo duże prowadzenie. <laughs> Ho, ho! Dostał na czapę, na to Safix i nie będzie atakował. Dodatkowo Mynio łapie Kenexa i Tomiko kończy. Piękna runda od dziewiątek. M H L kontra trzech rywali. Oj, M H L, trzeba, trzeba M H L trafić i teraz kwestia timingu. M H L widzi lufę, M H L raz, teraz próba wycofania, M H L, kolejną eliminację zgarnia i z galerii dopiero pojawia się wsparcie, ale właśnie on był tutaj solo, a i tak wyciągnął dwa zabójstwa, to naprawdę wielka robota od niego. Szkenex dobrze trzyma pozycję na kuchni, ale za chwilę pojawi się ładak, a tutaj kennys, olbrzymie problemy. Kenks jednak wykorzystuje A W P, no i okazuje się, że Tomiko podejmuje batalię, Tomiko wychyla, ale przeciwnik przygotowany na tego typu wyjście. Póki jest tak jak jest, to jest dobrze.
Na razie M H L skutecznie łapie pierwszego rywala, no tam jak dzieci we mgle na tym środku. Nie byli w stanie za dobrze skontrolować tego runboosta. Trochę się pogubili, no ale szybko otrząsnęli się z tej mgły i, i pojawi się na pewno teraz rotacja. Oj, to będzie ważne. Bambosz już od dżungli. Raz, Bambosz, dwa, Eminio wcześniej jeszcze trafia i mamy przewagę dwa na jeden. Kenny jest ze snajperką i z dwudziestoma sekundami czasu. Będzie jeszcze oczywiście próbował Kenny z rotacją, ale no, pytanie, czy zdąży, bo leci, leci. No movement na pewno nie Szwecja. Movement Francja bardziej bym powiedział, no ale jednak ostatecznie będzie w stanie zaplantować pakę. sześć sekund do końca. Kennys z podłożonym ładunkiem i teraz ważne będzie to, jak kennys to rozegra, bo nie trafia tego pierwszego strzału. Od Gali się pojawia wsparcie. Kolejny miejsce, co się dzieje? No jeszcze nie wykorzystuje opcji. Oj, Kenny poczarował, ale ostatecznie na całe szczęście dla nine M H L z tego U S P K wykorzystał bliski dystans. I zdaję sobie sprawę nine, że odpuścili mimo wszystko ten bombsite A, że warto byłoby się nim zainteresować oraz oczywiście też e, pozycją mida, kontrolą właśnie tego typu e, miejscówki. No i właśnie Bambo z Andera zaskakuje jednego z rywali, dodatkowo pojawia się kolejna okazja. Bambo pokazuje nam, że kontrola e, full auto stoi na wysokim poziomie, tylko że teraz na A właśnie te straty się pojawiły. trzydzieści sekund do końca. No i co zrobi tutaj Mynio? Co zrobi tutaj Bambosz? Bo no tak de facto terroryści no muszą gdzieś na któryś z bombside'ów za chwilę zaatakować. I oni teraz podchodzą, ale no tutaj jest gotowa drużyna nine, no i leci! Leci na ten side rywal, ale tutaj ostatecznie Bambosz wygrywa wymianę. Bambosz! Również z kolejnym headem, ale to było wejście w końcówce. Na to Safix dosyć odważnie. Oj, teraz! Na to Safix zaczął dobrze i kontynuuje również e, solidnie. M H L wraz z Kejem zdobywają pierwsze trafienie na korzyść drużyny nine, tylko że tak, reprezentanci C T mają przewagę, ale M H L chce tę przewagę jak najszybciej tutaj wyrównać, chociaż paka na B, więc taktycznie nine fantastycznie podejmuje decyzję. Mynio teraz czeka, a na plecy będzie starał się podejść M H L, chociaż Mynio będzie miał spore kłopoty, bo zauważcie, że przeciwnicy są już naprawdę blisko. Mynio? No właśnie, za długo, za bardzo defensywnie. No ale ostatecznie teraz, oj, nie trafia M H L, próba defowania po raz kolejny. Oj, co tutaj się dzieje? M H L miał okazję, ale no jak świetnie wchodziło to na bombsite, a tak pod tym B. No niestety te kule nie szły w to miejsce, gdzie sam M H L by... No teraz split pod konektor. pięćdziesiąt sekund do końca.
Nine ma e, angaż czwórki zawodników w zasadzie od jednej lokacji. No jest atak Kex w ogóle w szoku, co się tutaj wydarzyło. Paka jest plantowana, flash na C T dorzucony, od razu pojawia się cofka. I Nine przejmuje sobie inicjatywę na bombsite, dodatkowo Kenny jest mocno obity. Próbują się strzelać gracze Terro i widać, że wychodzi im to naprawdę dobrze, C T obijane. Ale Bambosz, no to jest gracz, który nie kalkuluje, to jest gracz, który w bardzo trudnych sytuacjach zdobywa eliminację dla swojej drużyny. Jednocześnie Kej kasuje jednego, Kej drugiego, Tomiko trzeciego i to jest po rundzie dziesięć cztery dla Nine. Ale rywali dostrzeże prędzej albo domek, albo konektor, bo no tutaj pojawia się właśnie pierwsza wymiana. Oj, trochę niecelnie Ręcu, niecelnie również gracz na bombsite, no i sieka poszła konkretna, no tutaj e, po rundzie. Tutaj Nine triumfuje po raz jedenasty. Nie chce tutaj się strzelać, ale strzelać chce się M H L i od razu zgarnia on trafienie otwierające. Jeszcze fleszyk poleciał, ale Bambosz bardzo sprytnie, ależ skitrał. No i wychyla po czasie, żeby złapać kolejną eliminację. Wydaje mi się, że spodziewamy się tego etykietu i jest opcja na szybkie zdobycie tego trafienia. Tak jest, Tomiko refraguje tutaj Kennego Esa. No i Kenex sam na konektorze i bez opcji na jakiekolwiek zdobycie trafienia. dwanaście do czterech. Warto powiedzieć, że Mynio jest prowadzącym, także tutaj reszta może się spokojnie wykazywać w kwestii strzeleckiej, ale chwilowo to Kenny S. Strzelecko robi robotę, Kenex trafia, no ale tutaj bardzo odważne wyjście, bardzo odważny ruch. No i zobaczmy, jak to teraz wygląda. Zobaczmy, jak to teraz będzie się prezentowało. Bo jednak jest deficyt gracza, ale to nie jest jeszcze przegrana runda. Tutaj jeszcze może się wiele zmienić. To jeszcze można tak naprawdę odrobić straty. Teraz zobaczmy, łapie Mynio rywala, który poczuł się troszeczkę zbyt pewnie. No i na tej rampie, zamiast zyskać kontrolę, to zyskał jedynie śmierć. Boost do okna, o, nawet nie boost do okna, wyłapanie ręcu z ledera. No i te pojedyncze piki dla Nine są jak zbawienie. Wygrywane przebitki e, bezpośrednie dają nam szansę. Jeszcze teraz widziany snajper. Będzie próba Mynio. Oj wie, on wie, on wie, że Kenny S tutaj będzie świrował, on wie, że Kenny S będzie tutaj starał się zagrać jak najodważniej, ale no Mynio, mam wrażenie, że wygra ten pojedynek strzelecki. Spójrzmy, jakież to są C S-owe szachy. Jak to chce rozegrać Mynio, no bardzo. E, dobra próba, ale tym razem jednak Kenny jest mocniejszy, chociaż ostatecznie z dwojga złego i tak fajnie, że e, Nine przejmuje sobie bombsite e, A. Więc nawet e, wynikło to, że udało się zyskać e, tutaj przestrzeń i prawdopodobnie zakończą mecz teraz reprezentanci dziewiątek. Tak jest, Kenny S z granatem w ręku, więc nie miał absolutnie jakiejkolwiek szansy.